Hej, tu Seba, a dziś zapraszam na materiał z butelkowania wina z winogron. Na kilka dni przed planowanym rozlewem wina, które ma około roku, w tym balonie, rok temu je robiłem, tutaj jest filmik, jak je wykonywałem. Minął rok, można robić to wcześniej. Będę przelewał z nad osadu do kolejnego balonu, też 15, są obydwa balony 15, syfonem automatycznym. Tu mam wszystko zdezynfekowane pirosiarczanem potasu. Dodam też do stabilizacji 1,5 grama na 15 litrów witaminy C, czyli kwasu askorbinowego oraz 1,5 grama pirosiarczanu potasu. Tak, żeby ustabilizować to wino oraz zapobiegać utlenianiu. Witamina C to jest przeciwutleniacz. Więc ja się zabieram za przelewanie. Wężyk jest specjalnie taki długi, żeby nam się nie utleniało. Jeżeli macie butlę z dwutlenkiem węgla, tak jak ja, głównie dlatego, że jestem piwowarem, możecie balon jeszcze przedmuchać dwutlenkiem węgla, żeby nam się wino nie utleniło.
Pozbycie się w tym przypadku powietrza również zapobiegnie rozwojowi bakterii tlenowych, które produkują na przykład ocet. Jak wspomniałem wcześniej, dodaję rozpuszczony pirosiarczan potasu i witaminę C, rozpuszczone w letniej wodzie. Tu możecie zobaczyć, ile osadu wino zrzuciło po roku. Trochę tego jest.
Teraz to zlane wino wyląduje tutaj w lodówce przez kilka dni, żeby się jeszcze doklarowało.
Przed butelkowaniem dezynfekuję butelki. Świetnie się tutaj sprawdza choinka piwowarska i ta płuczka. Dezynfekuję roztworem pirosiarczanu potasu w ilości 20-30 gramów na litr.
W lodówce sobie ponad tydzień chyba postało, tak żeby jeszcze zrzucić osad. Ja jeszcze na wczoraj, czyli 24 godziny przed butelkowaniem, dodałem kredy, czyli węglanu wapnia, tak żeby jeszcze trochę obniżyć kwasowość. Dałem 10 gramów. Taki mam zestaw do butelkowania. Tutaj jest syfon automatyczny do ściągania wina. A tutaj mam rurkę z zaworkiem grawitacyjnym. Wciskam i będzie po prostu wpuszczał wino. Więc ja się już zabieram za butelkowanie.
Butelki będę korkował kapsulownicą Grifo HD. Z kapsulownicy ręcznej zrobiłem taką przystawkę, która umożliwia mi właśnie korkowanie. Idzie mi to dosyć sprawnie. Nie pierwszy raz w ten sposób to robiłem. Wyszło około 17 butelek. Korki wcześniej namoczyłem tylko w ciepłej wodzie.
Więc tak wygląda winko. Jest dosyć klarowne. Barwa wyszła fajna. Aromat owocowy, winny. Nie czuć tak mocno alkoholu. W smaku jest spoko. Muszę przyznać, że to jest chyba najlepsze wino, jakie mi wyszło, a robię już wina od kilku lat. No teraz się trochę bardziej przyłożyłem. Trochę bardziej podeszłem do tego technicznie, trochę jak przy warzeniu piwa. Trochę zastosowałem lepsze techniki, trochę lepsze drożdże, więc wyszło bardzo fajnie. Moja żona przy degustacji stwierdziła, właściwie skomplementowała, że jak sklepowe, więc dla mnie to już jest duży sukces. Więc polecam robienie też wina w domu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Wyborne.